Hejka, hejka, witam Was w kolejnym redukcyjnym foodbooku. Ten film zaczynam skończonym treningiem i za chwilę jemy śniadanie potreningowe i miałam, zrobiłam w sumie cardio razem z gumami. sześćdziesiąt dwie minuty prawie, bo się zaczytałam, bo czytałam też e-booka w międzyczasie, takie wiecie, wszystko naraz, gumy, e-book i sześćdziesiąt dwie minuty zaliczone. dwadzieścia siedem kilometrów przejechanych, czterysta jedenaście kalorii spalonych, podobnie pokazuje mi na zegarku, więc super. Trening zaliczony, chodźcie ze mną do kuchni, zjemy razem śniadanie. Mam tutaj przygotowane składniki na śniadanie i będzie to gofry i przepis na gofry jest na moim Instagramie. Teraz widzicie mój link, oczywiście podlinkowuję Wam bezpośredni link w opisie filmiku i ja sobie zjem jednego gofra, wrzucę go do tostera, posmaruję serkiem, mam tutaj pomidorki, mam falafele ze szpinakiem, bo wiecie, szpinak w gofrach, szpinak w falafelach, po prostu są przepyszne, są z Aldiego. Mam rukolę oraz ogórki korniszone, więc robię sobie takiego jednego gofra i jak wszystko policzę, to dam Wam znać, jak wyszło mi z kaloryką. I tak wygląda efekt końcowy. Teraz na ekranie zobaczycie, ile mój gofr z serkiem, z falafelami i z dodatkami ma kalorii. Więc ja się biorę za jedzenie. Już wczoraj takiego jadłam i jest przepyszny. Postanowiłam zrobić dzisiaj babeczki, dawno nie robiłam i przepis znajdziecie w opisie filmiku lub pod linkiem, który Wam dam z dołu. Zobaczymy, może pójdą na Instagram, może na bloga, nie wiem. I przygotowałam sobie tutaj tak mąkę, mam tutaj kolorowe foremki, mleko sojowe, erytrytol, aromat, masło light, sól, jajka całe, serek wiejski oraz czekoladę z chili, ciemną czekoladę, bo właśnie mam ochotę na babeczki takie jasne z kawałkami czekolady. Okej, to biorę się do roboty. Nie wiem, ile mi wyjdzie, będę testować tak na oko, bo ja z reguły wszystko robię na oko, ale przez to, że liczę kalorie, to wszystko zapisuję i dzięki temu mogę Wam wszystko podawać, więc ja się biorę za robienie. Foremka też przygotowana. Wszystko po prostu wymieszałam. Wszystkie składniki, które Wam pokazałam, są wymieszane, nawet nie miksowałam, po prostu wymieszałam szpatułką. dwadzieścia pięć gramów czekolady skroiłam i dam do środka i dwadzieścia pięć gramów czekolady będzie do posypania na górze i policzyłam makro na dziesięć babeczek, ale zobaczymy, ile mi wyjdzie. Tak wydaje mi się, że będzie dziesięć i fajnie, bo jedna babeczka ma aż dziewięć gramów białka, więc się super cieszę. Ok, teraz mogę ustawić już aparat, żebyście widzieli, jak nakładam i ile mi babeczek wyjdzie. Tak to wygląda. Tą czekoladę dodaję do środka.
E, babeczki popsikam oliwą w środku, taką wiecie, jednokaloriową i jeszcze na górę skruszę czekoladę. Piekarnik już rozgrzałam, no i wrzucam babeczki do piekarnika. Próbowałam surowe ciasto, jest przepyszne, a z czekoladą z nutą chili i też dodałam odrobinę soli do ciasta, więc mam nadzieję, że będą pyszne. dwadzieścia minut minęło. Urosły pięknie, jak widzicie, podwoiły swoją objętość. E, muszę sprawdzić patyczkiem, czy są upieczone, bo mogą nie być. Wiecie, babeczki tak dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut. Ok. Wyglądają przepięknie. No myślę, że jeszcze na te pięć minut pójdą. Tak. Czyli będą pieczone dwadzieścia pięć minut w stu osiemdziesięciu stopniach Celsjusza. Zdjęcie zrobione. Wyszły przepysznie, już jedną zjadłam, ale są tak niskokaloryczne, że mam spokojnie jeszcze miejsce na jedną. Teraz na ekranie zobaczcie, ile jedna babeczka ma kalorii, więc ja piję swoją kawkę i jeszcze zjem sobie jedną babeczkę. Są naprawdę super, urosły super i są naprawdę pyszne, pyszne. Polecam zrobić. Zdjęcie na Instagram, oczywiście bezpośredni link w opisie filmiku. Dzisiejszy obiad już zaczęłam robić, bo jestem głodna i dziś będą pieczone ziemniaki, brukselka, pieczarki. Dodam jeszcze cebulę i czosnek. Pokażę Wam, jak wszystko ułożę na blaszce. I miałam Wam zacząć nagrywać później, ale zobaczcie, jeden taki ziemniak, bo jeden jest dla mnie, jeden jest dla Dustina, waży aż czterysta siedemdziesiąt osiem gram. Prawie pół kilo ziemniaków zjem. No ale to nic, mam dużo kalorii przez to, że babeczki są niskokaloryczne, gofry jest niskokaloryczny, więc mogę sobie pozwolić. Więc wydaje mi się, że ułożę już, żeby było policzone pół blaszki dla mnie, pół blaszki dla Dustina. I tutaj mam tofu, ale jak robię tofu, to później. Najpierw przygotuję wszystko do pieczenia.
Tak wygląda blaszka przed upieczeniem. Tu jest porcja dla mnie, tu jest porcja dla Dustina, są praktycznie identyczne. I ja stwierdziłam, że pół kilogramów prawie ziemniaków to dla mnie za dużo i zostawiłam trochę brukselki. Tu mam odjętych sto pięćdziesiąt gramów ziemniaków, czyli ja zjem trzysta i wstawię zupę. Wiecie, że ja zupę uwielbiam, praktycznie jem zupę codziennie, a akurat nie mam i stwierdziłam, że zrobię zupę z wszystkich warzyw, jakie mam w domu. Dodam marchewkę i zrobię to z zieloną soczewicą, więc za chwilę Wam pokażę. Najpierw wsadzę blaszkę do pieczenia, tutaj sprzątnę i zaczynam od razu robić zupę. Więc kolejnym posiłkiem będzie zupa. Zjem ją oczywiście wieczorem, ale zrobię ją teraz, ponieważ ja lubię, jak zupa kilka godzin postoi. I tak jak widzieliście, odłożyłam tutaj ziemniaki, mam tutaj brukselkę, również dołożę sobie cebulę, został mi również czosnek, czosnek też jest w piekarniku, jedną marchewkę, dodam paprykę, bo stwierdziłam, czemu nie, papryka daje fajny aromat i w zamrażalce mam brokuł z kalafiorem, również dodam. I ostatnio w polskim sklepie kupiłam taki bulion, bo moje wszystkie domowej roboty buliony się pokończyły, więc kupiłam taki, jak tylko się sklep otworzył, to na pewno kupię jakiś we Whole Food Market, no ale na razie musi mi wystarczyć taki, jest całkiem spoko. I jeszcze do zupy, żeby była trochę bardziej pełnowartościowa, dodam zieloną soczewicę. Więc ja kroję warzywka, pokażę Wam zupę, jak już będzie w garnku i jak już się wszystko ugotuje, jak warzywa będą w garnku. Po piętnastu minutach warzywka e, przemieszałam i lądują na jeszcze piętnaście minut do piekarnika. No zamykaj się. A ja tutaj podsmażam tofu, takie zwykłe, surowe, pokrojone bez niczego. Tutaj się zupa gotuje i sos do tofu. Jak już będą praktycznie gotowe ziemniaki, to zaleję te tofu sosem, a sos to light sos sojowy, miód i ostra pasta koreańska i po prostu i woda. I um, po prostu tofu wchłonie ten sos i będzie przepyszny. I mam po sto gram tofu. Dla mnie sto gram, sto gramów i sto gramów dla Dustina. Tofu jest pięknie podsmażone, ja je tak zostawiam i tak jak mówiłam, jak warzywa będą praktycznie gotowe, to zaleję moje tofu sosem. Ten sos wchłania się dosłownie dwie minutki, więc będzie idealnie. Więc ja to tak zostawiam, wyłączam palnik. Będzie pyszny obiadek i zupa też na pewno. Zupa zaczęła się gotować. Zupa, e, moje zupy gotują się dwadzieścia minut, bo tyle zdecydowanie im wystarczy. Zobaczcie, tak wygląda tofu, które wchłonęło praktycznie cały sos. Ja tak sobie trochę zostawię, żeby polać po warzywach. I okej, razem nałożymy na talerz. Tutaj przygotowałam sobie talerz. Prawa strona jest moja, bo przekręcałam blaszkę w trakcie pieczenia, więc po prostu, wiecie, um, ważyłam sobie, więc ta strona jest moja. Może zamienię. Będzie pysznie.
Uwielbiam. Ja w ogóle mm, zamieniam też strony, bo jedna strona piekarnika mi o wiele bardziej piecze ziemniaki, tak jakby moje są o wiele bardziej przypieczone, a Dustina o wiele mniej. Po prostu ja tak sobie wymieniam. Widzicie, moje są takie aż praktycznie jeszcze trochę pościeły by były spalone, ale ja takie najbardziej lubię. No i tofu. A nałożę sobie na górę i poleję tym sosikiem. Dla mnie są trzy plastry. Wygląda przepięknie. Dosłownie trochę gęstego sosu. I tak się prezentuje mój obiadek. Teraz na ekranie zobaczcie, ile mój obiad ma kalorii. Fajnie mi wyszło, bo mam aż trzydzieści gramów białka, więc tutaj zostawiam porcję dla Dustina, a ja się biorę za jedzenie i zupa jest praktycznie gotowa. Zostało może pięć minut i, i będzie gotowa, ale to zupa na kolację, później Wam pokażę efekt końcowy. A teraz dla mnie smacznego. Polecam Wam robić pieczone warzywa, bo mają fajne makro, do tego jakieś białko i naprawdę wychodzi fajny, pełnowartościowy posiłek. Tak wygląda już gotowa zupa. Ja tutaj dodałam jeszcze śmietanę i teraz na ekranie zobaczycie, ile taka zupa ma kalorii, taka porcja, plus piętnaście gramów śmietany. U mnie jest dziewiętnastoprocentowa, to można powiedzieć, że to taka polska osiemnastka. Wygląda przepięknie. Mi zostało sto kalorii, ale chciałabym później wypić kawę zbożową, więc na to sobie przeznaczę te sto kalorii. Dzisiejszy jadłospis to tysiąc sześćset pięćdziesiąt plus sto kalorii na kawki. Wychodzi idealnie. Oczywiście wszystkie opisy, jak i rozłożone dokładnie makroskładniki, podsumowanie znajdziecie w opisie filmiku. A ja Wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję i do zobaczenia we vlogu i do usłyszenia w przyszłym tygodniu w nowym foodbooku. No to pa!